Cześć! Z tej strony Joanna i zapraszam Was do nowej serii. Będzie się działo. Historia ta rozpoczęła się jeszcze w Wampirzym Akademiku, gdzie mieliście okazję poznać Anastazję, wampirzycę. Jeśli nie znacie jej historii, to proponuję zerknąć właśnie do tamtych odcinków. Przed Wami willa Anastazji i jej męża Oliwiera. Mieli prowadzić spokojne życie we dwójkę, a tu... Ach, cóż to? Czyżby to bliźniaki? Tak, to są bliźniaki, a konkretnie bliźniaczki. Dwie dziewczynki, córeczki szczęśliwego małżeństwa. Oli kochał Anastazję ponad życie i miał nadzieję, że to właśnie dzieci dadzą im największe spełnienie. Wszystko rozwijało się dobrze, dziewczynki rosły w oczach, ale to... Chwileczkę, to Oli głównie zajmował się nimi, to Oli poświęcał im uwagę, to on je najbardziej kochał i zajmował się nimi. Jedna z bliźniaczek wyczuła w mamie chłód i taką niechęć, oddalanie się od swoich dzieci. Bardzo jej się to nie spodobało i potrafiła to okazać. Oli natomiast dawał im wszystko. Ale co to? Ruda dziewczynka okazywała swoją złość i niezadowolenie w dziwny sposób. Zabawki dookoła po prostu fruwały w powietrzu. Czy wy to widzicie? To nie jest naturalne. Rodzice jednak swobodnie patrzyli na swoje pociechy, licząc, że jednak będą się dobrze rozwijać. Spójrzcie sami, czy one nie są przesłodkie? Ruda i czarna. Któż by mógł wtedy przypuszczać, że kryje się tam coś niedobrego? Kruszynki rosły jak na drożdżach, czas nieubłaganie leciał. Rodzinne posiłki to było już coś bardzo rzadkiego, ale jeszcze czasem się zdarzało. No niech cieszą się tą rodzinną atmosferą. Siostry trzymały się razem i nie zdradzały swoich największych sekretów, a jak to dzieci, miały ich kilka. Jednak Anastazja, która przyglądała się dziewczynkom od czasu do czasu, co prawda z odległości, ale przyglądała, była bardzo zaniepokojona zachowaniem szczególnie rudej dziewczynki, więc pospiesznie zadzwoniła do swojej dawnej przyjaciółki, która jako jedyna była w stanie pomóc w tej sytuacji. Musiała pilnie odbyć z nią rozmowę. Kaja, wiedźma, przybyła czym prędzej na pomoc Anastazji i odbyła rozmowę o tym, co dzieje się z jedną z córeczek wampirzycy i człowieka. Anastazja opowiedziała jej wiele dziwnych sytuacji i Kaja była bardzo zaniepokojona tym, co usłyszała.
Musiała swoje podejrzenia oprzeć na analizie kart. Chciała zapytać, co jej powiedzą o przyszłości rudej dziewczynki i nie miała już żadnych wątpliwości, co drzemie w małym rudzielcu. Tylko jak tu powiedzieć matce? Jak powiedzieć ojcu? Koniecznie chciała też porozmawiać z córeczką rudą, którą tutaj obwiniali o takie straszne rzeczy. I niestety malutka kłamała, kłamała i była złośliwa. I nawet ten uśmiech nie zwiódł Kai, bo ona znała prawdę i wiedziała, gdzie to wszystko się skończy. Bliźniaczki dorastały, coraz bardziej różniąc się od siebie wyglądem oraz charakterem, oraz co innego zaczęło je interesować.